Yo, cześć, siemanko, ja jestem BezBet, a to jest trzeci odcinek z Minecraft przygody na hardzie. I czemu, czemu tu są drzewa, kiedy ostatnio ich nie było? Um, to jest miejsce, gdzie my skończyliśmy. A to dlatego, że był live, był live i zbieraliśmy drewno. Um, <clears throat> to, no, troszkę drewno zbieraliśmy, żeby ten, żeby można było tu ładny domek posadzić. No i poza tym nic się nie zmieniło, skrzynka dalej nieruszona, trochę mięsa tylko ten też dofarmiłem. No i tutaj, bo skopałem tą linię yy, tutaj. Yy, już widzę, że mi mięska brakuje, <laughs> ale pozabijam te krówki. Yy, swoją drogą mam dwudziesty level, no nie wiem sam z czego, chyba z tego zabijania mobów. Dobra. Yy, to jest trzeci odcinek i w tym odcinku, nie jestem pewien, czy to mówiłem, ale tak dla pewności powiem to drugi raz, będziemy właśnie budować domek, będziemy fundamenty stawiać i cały dom potem, ale myślę, że dom dopiero będziemy tak maksymalnie kończyć, jak będzie piąty odcinek, ale nie wiem. Może. Znaczy coś podczas tego będziemy na pewno robić, ale no ten... Naj, największe skupienie będzie na domku. Dobra. A jeszcze sobie zjem. Ym. I tak tylko dla sprostowania sprawy, dlaczego wczoraj nie było odcinka, yy, a to dlatego, że byłem w szkole, a w szkole jestem od... Yy, wstaję na godzinę szóstą trzydzieści do szkoły, a szkołę kończę o osiemnastej, co nie? No to, to jest takie... osiemnastej w ogóle jestem dopiero w domu, to jeszcze na polski czas dziewiętnasta, zanim zjem to dziewiętnasta trzydzieści, no to potem nie chce mi się wrzucać jednego odcinka, chyba wiadomo. I tak, i odcinki będą, na pewno nie będą w poniedziałek, wtorek i czwartek, bo to są dni, w których jestem w szkole. W niedzielę możliwe, że nie będzie, bo to będzie taki mój dzień wolny, no mimo, że montuję film tak z dziesięć minut, ale no, taki dzień po prostu, może, może, nie wiem. A w resztę dni, czyli sobotę, piątek yy, i środę, tak? No, w te dni będą odcinki, czyli no tak sześć odcinków na tydzień, bo dwa odcinki na dzień będzie. Jeden z rana, jeden tak pod wieczór albo wieczorem. Jeszcze ciekawa historia z tym, z tym drewnem. Yy, miskliknąłem, zbierałem sobie drewno i klikam i się to stało. Dobra. Yy, także myślę, że można, można już ten zacząć robić fundamenty, tylko ja sobie zetnę to drewno jeszcze, ale to już będzie poza odcinkiem. E, dobra, drzewa ścięte. A, okej, fajnie. No, nieważne. Te drzewa są ścięte, oprócz tego jednego, bo jest za wysokie. E, no to niech zostanie takie, o, wiszące coś. I dobra. Mm, myślę, że... Mm, Kurde, tak myślę, bo to jest rzeczka, to jest fajna bardzo rzeczka. O, tutaj powinna być, tak? Tak, dobra, jest rzeczka. Um, żeby dało się zejść do rzeczki i o, tutaj jakbym wygolił taką dziurę. Yy, zrobił taką małą plażę, żeby, nie wiem, jakby dom obok rzeczki, tam już są bagna, to tam tak nie za bardzo chcę. Żeby to był trochę praktyczny i trochę ładnie wyglądający dom, coś takiego, bo tutaj jest bardzo duże pole, aczkolwiek ja bym zrobił gdzieś dom na rogu, żeby mieć taki duży plac i to będą tam na przykład farmy i takie różne te, wiecie, w sumie tylko farmy chyba, tak sobie na razie ten wyobrażam, tylko farmę tutaj mieć, e, zwierzątek. E, no i może ewentualnie jakąś jedną wieżę, ale to nie wiem. Dobra, no myślę, że tutaj będzie dobry, dobre miejsce na domek. <clears throat> Dobra, także potrzeba tutaj materiałów, klocków budowlanych. Nie mam, nie mam żarcia. Tak, standardowo. Um, Okej. Wezmę tak sobie po staku wszystkich drewianek. Hmm? Są już takie, dobra, wezmę jeszcze to. Bastyka. O, zachód się robi, dobra, to już pójdziemy na szybko spać. <clears throat> Pójdziemy zaraz spać. Okej. <laughs> Czyli jednak. Pamiętajcie o łapce i subiku. Tak na szybko. Alright. To kończmy już tą siekierkę. Niech się popsuje. Ona się popsuje w ogóle? Odbicia w liście? O, czyli jednak tak, dobra. Um, cyk. Hmm. <laughs> Hmm. Tu są właśnie problemy. Aha, okej. Okay. Ojoj. Tu są właśnie problemy. Bo w sumie ciężko mi jakby sobie wyobrazić, jaki ładny domek tutaj zrobić. Ale chyba powoli kumam, wiem jaki domek zrobimy. Tylko do tego będzie trzeba parę rzeczy. E, jak wygląda ten? Ogolony, ogolone to. Niezbyt ładnie, ale... Hmm. Hmm, hmm. A to bez różnicy prawie. Brzuska, brzuska będzie wyglądać dużo inaczej. Aha, to...
Ja pierdzielę, prawie różnicy nie ma pomiędzy tymi dwoma. I akacja to w sumie tam jest ten piękny, piękny ten. Yy, trofeum piękne. Hmm. Dobra, wiecie co? Ja myślę tak, że tutaj będzie taka linia. W sumie ja to zbuduję sobie. Yy, wam pokażę, o co mi chodzi. Tam to coś takiego. Nie wiem, to, to gdzieś dotąd, żeby tu dało się tak fajnie wyjść, tak jeszcze to fajnie wyglądało. Będzie gdzieś dotąd. Tutaj dotąd. Będzie ogromny dom. Będzie kurde gigantus. Tutaj? O, trochę przesadziłem. Okej, idealnie. Hmm. Czy to jest idealnie? To jest idealnie. I to też okej. No, taki standardowy domek. Tylko że bym dał wejście z tej strony. Gdzieś tutaj. Takie trochę... Nie wiem, gdzieś tu. Gdzie to jest? Nie, nie, nie. To nie może być w takim razie, to musi być trochę dalej. O, w tym miejscu. I jeszcze kolejne będzie tutaj. Takie wyjście. Yy. Okej. Dobra, chyba, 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 chyba będzie okej. Tu będzie takie wejście. Tu będzie całe, cała przestrzeń i tutaj albo tutaj będzie jeszcze jedno wyjście. Tu na taki plac, jakby ten yy, balkon. Balkon, kurde, taras znaczy. Ym, ale nad tym jeszcze pomyślę, bo na razie dom będzie taki. Yy, I standardowo yy, <laughs> będą z tego yy, filary, tak? Dobrze mówię? Chyba filary. Auć. Aha, <laughs> aha, o nie. Okej. Okay. A, jeszcze tamte dwie. Okej. Coś takiego i teraz yy, nie wiem, z czego to budować, tak jakby z zewnątrz tych filarów. Myślę, że z tego? Nie, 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 to nie może dobrze wyglądać nawet. Nie ma prawa wyglądać dobrze. Nie, chociaż ty.
Mm-mm. To będzie za jasne na sto procent, ale czemu nie? Mm. A niech będzie, wiecie? Z tego tam. Oj, oj. Przez shifta przecież. Okej, dobra, teraz przez shifta, nie trzymałem wtedy shifta. Niektórzy mogą powiedzieć, dlaczego robię z tego bloku e, tak krzywo, a nie robię z tego. Dlatego, że ja jestem specjalny i ja muszę mieć w taki sposób. To jest powód. I później zobaczycie, mm, jeżeli ktoś nie ogarnia, to później zobaczycie, dlaczego w taki sposób to właśnie robię. Tak jakoś mi jest lepiej i ogólnie to lepiej wygląda. Aha, fajnie, fajnie, fajnie. Oho, jeszcze lepiej. Kurde. A w ogóle ludzie, ci co nie byli na live'ie, to muszę powiedzieć, ojoj, że prawie na live'ie zginęliśmy, <laughs> bo postanowiłem, że sobie zabiję te ender... O, ho, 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 tutaj będzie troszkę ciężej z tym. No to co? Takie wejście, co nie? Nie no. E, się to poszerzy po prostu. E, zginęliśmy sobie na live'ie, bo Endermana chcieliśmy zabić i w sumie dwa Endermany tam były. Chciałem zabić dwa <laughs> Endermany i miałem pół serduszka dosłownie. A w pobliżu były jeszcze szkielety, yy, zombie, ale o dziwo mnie nie trafili. Gdyby mnie trafili, ja pierdzielę, ja się tak zestresowałem, serce mi zaczęło bić. To był szok i masakra. I Max, jeżeli wy widzieliście to powiadomienie, to przepraszam, ale Max mi wysłał coś. Hashtag nie ta pora. Um, ty, co tu się stało? A, okej. <laughs> Okej, okej. No. Teraz to tak ładnie wygląda już nawet. Także chyba wiecie teraz, o co mi chodzi. I myślę, że tu w taki sposób jakby te belki, no to nie będzie już ładnie wyglądać. Ojoj. Ale spróbuję coś na to zaradzić. Coś, coś, coś. Wiem już, wie, wiem co tutaj będzie. Dobra, tylko to w przyszłości dopiero się zrobi.
No ja nawet sobie już wyobrażam, jak ten dom będzie wyglądać. Jeżeli też sobie wyobrażacie, tak jak ja, <laughs> mimo że moich myśli nie widzicie, to ten, dajcie znać w komentarzu, czy widzicie chociaż pomysł, jaki ja tutaj planuję zrobić. Jak wy tutaj w tym domu widzicie dach, albo nie wiem, albo pff, wystrój, powiedzmy, wystrój. Co jest? Jezus, moje klawisze na klawiaturze są takie okropne, że shift jest mały i mi się shift myli z kontrolem i zamiast czasem shifta naciskać, to naciskam kontrol. I przez to czasem mi nie bierze od razu do ekwipunku przedmiotu, który chcę, żeby mi wzięło. To jest ultra przykre. A, swoją drogą, teraz sobie przypomniałem, yy, dzisiaj jak byłem w szkole, to ten, chłopaki chcieli, żebym zagrał z nimi w Amonga, no ja takie, okej, no dobra, gramy w Amonga. Się okazało, wszyscy byliśmy na telefonach yy, i ten, i ja miałem napis, że mój, mój telefon yy, jest na starszej wersji Amonga, proszę zaaktualizować Among Usa, co nie? No ja takie, co jest, Among Us dostał aktualizacji, to na telefon w dodatku? Ja takie, o w dupę, no. No i lecę y, upgrade'ować, ja już taki napalony, że to beta będzie, a znaczek pokazywał wyraźnie, że to alfa nadal. No ja wtedy taki zły, że o, nadal alfa, nadal alfa. A się okazuje, że to jednak beta już jest, taka prawdziwa beta. Ja wtedy znowu ucieszony na maksa, nie? Że hej. Po prostu, nie no, naprawdę się ucieszyłem. Bo jednak Among Us to jest, kurde, imo najlepsza gierka na telefon. Nie ma lepszej. O nie, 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 to tu nie może być. Te bele to są takie hu, hu, hu. O chłopie. Coś ty zrobił. Śmieją mnie te, za to. Tak nie może być. Co jest? O ty kurde. Waflu jeden. Myślałeś, że cię nie znajdę? Znalazłem cię. Okej. <clears throat> Okay. A, można spać tylko w nocy. Wiecie co? Zrobimy sobie ten odcinek do drugiej, do, do drugiej, do... No do drugiej, tej pierwszej nocki nie będziemy liczyć, tylko do tą drugą. Znaczy ta, ta jako pierwsza i jeszcze druga i na tym się skończy odcinek. Łapka w górę i subik. Znaczy ten, subik w górę i łapka z dzwonem. Polecam, polecam. Bardzo serdecznie. Yy, myślę, że o Jezu, ta łopata też jest na ultra wyczerpaniu.
Trzy, dwa, jeden. Aj, oho, dobra, dobra, czyli jednak cztery sekundy, nie trzy. Od mojego liczenia. Okej. Um, myślę, czy zrobić dwa piętra, takie dwa piętra z dachem, czy zrobić jedno piętro z dachem w tym domku? Chyba jedno piętro z dachem, mi się wydaje. Będzie jedno piętro z dachem. A, staka tylko już mam? Okej, okej. Szczęście jestem zaopatrzony. To super, zaopatrzony. Okej. A, ja miałem łopatę zrobić. A to jestem genialny. W sumie chyba dwie się przydadzą łopaty. <clears throat> Okej, dobra, to już sobie wykopałem poza nagraniem, żeby nie zanudzać. I aktualnie, jak sobie to wykopywałem, to pomyślałem, że można też zrobić taką fajną ścieżkę sobie. Nie wiem. Ja pierdzielę, to też mi zużywa łopatę. Ojej. Nie wiem, coś takiego i to jeszcze tam dalej, dalej będzie, nie? I do tego jeszcze będą te bruki. Ym, ale to później też. Wszystko, wszystko później. Na początek trzeba ten ładnie domek zrobić. Nie wiem, po co tak to zrobiłem. Ale czemu nie? Raz, dwa, trzy. Jezus, miał być ten już dach. Hmm, tylko właśnie, jak w tym momencie zrobić dach? A to jest pytanie. Oj, oj, oj. Tego trochę chyba nie przemyślałem. <laughs> mm. Wiecie co? Na początek dam po prostu jeden blok tego. E, nie, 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 nie. Dobra, nie, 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 nie. To jest zły pomysł. To jest bardzo zły pomysł. Um. Hmm. Dajcie mi chwilę, przemyślę to. Okej, pomyślałem i stwierdzam, że tutaj damy takie płytki, te półpłytki. Yy, one będą takim jakby, nie wiem, podtrzymywaczem. Jezu, podtrzymywaczem. Nie, to... O. Da się z tego? A, to wyjdzie, to okej. Okay. Yy, w sumie coś takiego, co nie?
Prawda, nie będzie to jakoś ładnie wyglądać, ale na pewno będzie to lepiej wyglądać niż, nie wiem, niż po prostu zostawienie tych yy, bali. A, i w końcu pozbyłem się tej piosenki Myszojeleń z mojej głowy. To jest, kurde, normalnie osiągnięcie. To wielkie osiągnięcie. Ja pierdaczę. Jestem z siebie dumny. Prawie idealnie wyliczyłem też te bloki, zostało mi szesnaście. Co z tym zrobię? Ajajaj, tego nie wiem. Eee, no. Dobra. Mi to pasuje ten wygląd już. Eee, teraz będzie trzeba zrobić schodki, tylko gdyby ten dom nie był taki um, z jednego koloru tylko, to ja bym zrobił dach, no z innego koloru, ale żeby to nie wyglądało tak tragicznie. Czy jak zrobię dom, z, y, dach z tych desek, to to będzie wyglądać tragicznie? Będzie wyglądać tragicznie, ja już to wiem. Hmm. Hmm. Albo, o Boże, to ja teraz mam ta... Czy staki tego? Czy dwa? Z tego co widzę to dwa. A nie. No tak, dwa, dobra. O, <laughs> okej. To jest takie specjalne, co ja robię. Co ja zrobię z tym, tym, z tymi yy, brzozowymi? Boże, nie brzozowymi, tylko dębowymi. U. Nie no, nie, nie umiem tak. Ajajaj, no tutaj ewidentnie się nie popisałem swoim skillem w Minecrafcie. Niestety. Ty. <gasps> No to dziesięć. Zostało dziesięć. Na pewno gdzieś jeszcze popełniłem błąd. Mam, <laughs> trzymam za to kciuki. E, teraz w taki sposób, czy nie? Dobra. No to na to użyję to. No i proste, że tak. A idź.
Oj, teraz mi to źle trochę wygląda. I w sumie ja bym to ściął i zrobił to blok dalej w tym wypadku. No to nie wygląda za dobrze. E, to powinno być w teorii tutaj, tak? W taki sposób i co, i tak? O Jezus. Chyba ta. Um. No ewidentnie mi tu nie pykło. A, to jednak ja to źle stawiam, okej. Okay. O nie, jest noc. O cholera, trzeba iść spać. Pozbędziemy się tylko tego okrutnego creepera, który mi wysadzi pół skrzynki, oczywiście, że tak. Także... Um, najważniejsze, skrzyn... do skrzynki trzeba się dokopać. O, dobra, nice. No to konie. Okej, to w taki sposób będzie skrzynka. Nie wiem, powiem tu na razie wszystko. Jezu, jak ja się cieszę, że nic mi z tej skrzynki nie ten. Chyba. Mam nadzieję, że mi nic z tej skrzynki, kurde, nie wysadził. Ale nieprawdopodobne. Moim zdaniem. Okej. Chyba najważniejsze rzeczy już mam. W każdym razie wszystko mam. Powiedzmy, dobra, idźmy już spać. Bo się robi strasznie niebezpiecznie. I to jest koniec na tego, odcin- tego odcinka. Ten odcinek... Oj. Co? Co jest? Eee... O, o. <laughs> Okej. Dobra, nie szkodzi. Jakiś dziwny glitch był. Także to by było koniec tego odcinka i ten. Widzimy się wieczorkiem, kiedy wrzucę kolejny odcinek. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Cześć, cześć!